Ojca Gębi, siemaneczku, będziemy sobie grali w Brawl Stars, wbijaj misję, ale najpierw tak na początku, na początek filmiku zostaw łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, będzie po dwieście subów. Jeszcze tak na teraz sobie odbierzemy na wszystkich kontach za darmo, to już odebrałem, tego no, krótkie cięcie, lecimy na następne konto. Okej, widzowie, już lecimy sobie na następne konto, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Myślę, że tutaj nie będzie za bardzo ciekawego. No tutaj się trochę ładuje, nie wiem dlaczego, a nam dobrego neta. To tak zawsze ta parka nam wyskakuje. Okej, to jeszcze trzeba to odebrać. I zobaczmy, co tu mamy za friko. Jakieś punkty do nity. Dlatego no, widzimy się już na następnym koncie. Okej, widzowie, jesteśmy już, lecimy sobie już na następne konto. Zobaczymy, co tutaj mamy za friko. Yy, tylko no, lecimy. Pamperka nam to wyskakuje w tle. Tutaj mamy większy poziom, bo tutaj, a, skrzyneczka, superowo, dajesz tutaj y, Jackie albo rzadki brawler prestiżowy. No, nic nie wypadło. Czy ja chyba mam Jackie, czekajcie, zobaczymy, czy ja mam Jackie w ogóle. To konto jest naprawdę bardzo marne, ale tu dużo gemów. Yy, tutaj, tu jakiś stary w ogóle klub. E, też wbijajcie do mojego klubu. Sorry, że robię te kluby, ale yy, tak się zyskowali. Ismat, wbijajcie do mojego nowego klubu. Bo w ogóle tutaj trzeba początek zrobić niego, no krótkie cięcie i widzimy się już po krótkim cięciu. Okej, widzowie, już jesteśmy sobie na nowym klubiku. Jest naprawdę bardzo ładny, jest bardzo ładny opis. Jest tylko dziewięć osób, tylko możecie wbijać. Fajna aktywność, nie ma żadnych kuchni, kłótni na razie, tego no. Lecimy już sobie do filmiku. Okej, widzowie, tak jak mówiłem, będziemy sobie wbijali właśnie misję oto na tym koncie. Tego no lecimy. Zobaczmy, jakie tu w ogóle mamy misje, bo nie widziałem tych misji. Tego no, mamy nawet łatwe misje, jakieś na klejnotach mamy aż tyle misji, tego na klejnotach zrobimy. Myślę, że będziemy za jakąś postać taką, na tej, na której mamy małą rangę jak najbardziej. No, sprawdźmy to na, na bólu, myślę, że będę miał no dziewiątą rangę, no. Trochę słabo, ale weźmy sobie jakąś korzystną. E Primo jest korzystny. Okej. Mm. Znowu cięcie robię. Od razu lepiej, widzowie, jesteśmy już w dobrym klubie, dlatego no, lecimy już sobie do filmiku. Krótkie cięcie, widzimy się już w gierce. Okej, widzimy się już w gierce. Tutaj, tutaj sobie będziemy już grali. Jak będą lagi internetu, to aż przepraszam, ale mam takiego internetu jest. Ale myślę, że na spokojnie to wygramy, bo nie powinno być jakoś trudno na takich małych pucharkach, pucharkach. W sumie na, na żadnych pucharkach, bo to jest jeszcze zero pucharków, dlatego powinno być naprawdę bardzo łatwo. Bo to jest coś, coś jest. Yy, Okej, kozacko. Widzimy się już y, po krótkim cięciu, jak to wygramy. Tego no, y, tylko kamery nie mogę go wziąć. Tego cięcia. Okej, albo nie robimy jednak tego cięcia, y, dlatego że nie mogę aby zgacić. Y. Okej. Tylko no, oglądać sobie jak gram, już się nie będę tutaj odzywał.
Okej, tutaj teraz co widać stracimy. Mm, tak jak mówiłem, nie będę się też przez chwilę odzywał, no, bo no, bez przesady troszeczkę. Ja myślę, że was troszeczkę po prostu męczę tym swoim gadaniem, gadaniem, bo gadanie jest męczące. Okej, tylko już za chwilę to wygramy, tylko jak ten głupi Brock nie zginie. Ta szelka chyba mnie porobi z tym Barleyem, bo ta szelka nie jest, ta szelka jest ogarniakiem niestety. A w sumie nie jest jakimś wielkim ogarniakiem, bo tam nie ogarnia, dlatego kozak giera udało się wygrać. Tylko no, teraz krótkie cięcie. Okej, widzowie, już jedziemy sobie do następnej giereczki, dlatego no, krótkie cięcie, znowu lecimy się już po gierce. Okej, widzowie, już jesteśmy po gierce, e, tutaj nic innego, na, na razie nic nam tutaj nie zaliczam. Tylko no, yy, co tu jest? Tego krótkie cięcie. Tego no, widzę, już jesteśmy sobie w giereczce, lecimy już teraz, e, tak jak mówię, e, tak jak zawsze krótkie cięcie i widzimy się już po gierce. Okej, widzowie, już jesteśmy po gierce. Zaliczyłam tutaj jedną misję znowu, dlatego no, jest jak zrobimy sobie wszystkie, zrobimy sobie opening tego, tak myślę, dobijemy sobie do, do nie wiem, ósmego poziomu. Tego no, lecimy sobie z następną giereczką. Okej, już jesteśmy dwa gierki wstecz, dlatego myślę, że spoczko. Yy, może nawet więcej zrobimy tych misji, nawet może mi się będzie chciało dziesiątego poziomu wbić. Yy, tego no spróbujemy. Dlatego no, krótkie cięcie, widzimy się jak już może będę miał ten dziesiąty poziom, to myślę tak zajmie to pół godzinki. Dlatego no, widzimy się za pół godzinki. Widzowie, tak jak mówiłem, chyba już będę miał ten dziesiąty poziom, zajęło mi to właśnie to pół godziny. Dlatego no, zaczynamy już opening. Yy, myślę, że coś nam dropnie, na przykład jakieś, yy, bo, na przykład Rosa na pewno dropnie. Dlatego no, odbieramy za golda, gemiki. I może zaczniemy od tych małych skrzyneczek. Okej, tutaj już z pierwszej mamy Rosę. Tego bardzo fajnie. Lecimy sobie z następną małą skrzyneczką. Tak, pięćdziesiąt golda, nic tutaj ciekawego. Okej, jeszcze skrzyneczka stąd. Mm, tutaj. siedemdziesiąt golda, spoko, spoko. Tego Rosę już mamy. Tutaj nic widzowie ciekawego. Tutaj może coś by było. To było spoko. No. Mam nadzieję, że coś jeszcze będzie, bo byłoby słabo, jakby nic nie było. Dery, okej. Superowo. Robimy tu screenshota. Bo z Rosy nie zdążyłem zrobić. Dlatego no, bardzo fajnie, Daryl. I będzie w tym jeszcze megaboxik. To też coś będzie. Okej, Penny. Dlatego no, trzy nowe postacie już. Dlatego no, robimy tutaj też screena. Shota. Trzy nowe postacie, myślę, że spoko. I tutaj taka następna. Ja sobie zasłonię liczbę i zobaczymy na koniec dopiero, co będzie. Ja nie wiem, co, jaka jest liczba. Wy już to widzicie.
Okej, tutaj nic nie było. Jak myślę, yy, trzy postacie na, jak najbardziej bardzo fajnie. Dlatego no, jeszcze wbijajcie tutaj do klubiku. Zapraszam was do klubu. Tego no, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Tak, to jak wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subika, bo naprawdę trochę ten odcinek mi zajął, bo ponad godzinę. Tego no, dziękuję za oglądanie. Pozdro.